Glumac je zaboravio tekst i publika se smijala.
Przestań się mazać i wiąż ten krawat, bo spóźnimy się na pogrzeb.
Nie potrafię. Zawsze wiązała mi Krysia.
Krysia to, Krysia tam, to daj ten krawat. Straszna się z ciebie sierota przy niej zrobiła.
Sierotą bym był, jakby umarła nasza matka. Tymczasem to nie jest jej pogrzeb.
Mhm. Tak a propos matki, to widziałam się z nią wczoraj.
Co? Pogodziłyście się?
Tak, znalazłyśmy nić porozumienia.
A to jaką?
A Krysię?
Jak to Krysia?
No po prostu obie jej nie lubimy.
Przecież wy jej nawet nigdy nie spotkałyście.
Widzę ją na zdjęciu. Te małe, świdrujące oczka, od razu widać, że to suka.
Jak śmiesz tak o niej mówić? Nie wypada w takich okolicznościach.
Wypada to kola z automatu. A ta mała sama jest sobie winna. Jakby miała więcej rozumu, to nic by się jej nie stało. Daj ten krawat.
Nie ma mowy. Poradziłem sobie bez ciebie.
<laughs> No to może jeszcze sobie skrzydełka przyczep. <laughs>
Odwal się. Ja już idę. Nie chcę się spóźnić na pogrzeb wujka Leszka.
Mhm.
Klucze leżą na biurku.
Pa!